Cześć. Dzisiaj chciałem wam pokazać mojego kampera z plasteliny. Miało to być na dziesięć subskrypcji, no ale niestety powiem wam taką smutną rzecz. Nie udało się nam się nagrać odcinka z tego wczorajszego, ponieważ nie udało nam się normalnie myśleć. Normalnie nie, nie dało, my normalnie da, nie daliśmy rady skupić się na jednej rzeczy, więc no nie udało nam się tego nagrać, więc niestety widzowie bardzo mi przykro. No, mieliśmy robić kampera z kolegami, ale żeby normalnie jeden się bawił jednym, drugi y, tamtym, a ja y, na przykład się skupiałem, więc no nie dało się skupić na jednym, więc no nie nagraliśmy tego i tyle. Ale no ja sam spróbowałem dzisiaj rano, już chyba o siódmej spróbowałem trochę zrobić kampera, jak widzicie. Tutaj mamy tak, zobaczcie znaczek, już nie napisałem, ale jeszcze zgadnij, napiszcie mi w komentarzach, jak myślicie, co to będzie za marka. Ok, to mamy tak, taki układ. Pierwsze drzwi, których jeszcze tutaj nie wstawiłem, od po tamtej stronie, jak widzicie, już drzwi się otwierają, bo są już wstawione. Zobaczcie, tu drzwi już wstawiłem tak na próbę tylko. Tu jest jedno okienko do salonu. Tu mamy tak, drzwi do salonu. I tu są drugie drzwi, tylko to są te tylne drzwi, jak widzicie, tam to się otwiera. I tu to również się otwiera. O, widzicie, otwiera się i otwiera się. I tak, tutaj taki układ jeszcze jest. Zobaczcie. Łazieneczka. Nie widzicie nic, co tam jest, ale jest tak. Wanna, toaleta, no i ze szafką. I drugi pokoik to jest taki pokój jednoosobowy. Tam takie szafy różne, komody jest, są. Komoda tam jest, łóżko, nie wiem jeszcze, szafa taka, no i inne takie rzeczy. Zobaczcie, zderzaczek. Restauracja jeszcze nie narysowana, bo to dopiero będę jutro robił, albo nawet pojutrze, bo nie wiem, czy jutro będę kamerę robił. Także no, zgadnijcie, co to za marka samochodu. Tutaj będzie jeszcze tak, salon z kanapą. No i przód, wiadomo, sterownia i cały komplet, czy tam deska. Dobra. I no i jeszcze muszę dach kamperowy zrobić, taki wiecie, z takim tutaj wysuwanym jest. To taki dach kamperowy muszę zrobić. Także no tyle co w dzisiejszym odcinku. Jeszcze wam dokładnie powiem, czemu nie nagraliśmy nic wczoraj. I dosłownie nic nie nagraliśmy. Się nic nie udało. Nie, nie skupiliśmy się na jednym, żeby kampera robić. Mogliśmy wziąć plastelinę i robić silniki, no ale to jeden się skupiał na tym, drugi na tym. Na przykład jeden robił jedno, drugi to robił, a ja się skupiałem. Więc nie udało się skupić na jednym. Żeby się wszyscy skupili. Dobra. Żeby wszyscy, żeby się, żeby wszyscy skupili się na jednym, więc no, no bardzo mi przykro, nie nagraliśmy. No ale myślę, że yy, myślę, że kiedyś jeszcze ta równie kozacki odcinek, może nie taki sam, ale równy kozacki odcinek też wleci. Może nie w tym tygodniu, ale coś tam kiedyś może znajdę. Zobaczcie, tak wygląda podwórko. Żegnam się z wami.